金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。
Siema. Witam idolków. Siema widzowie, siema. Dzisiaj jeszcze frajerów rozpierdalamy widzowie na Fall Guysach. Frajerów. Dojeżdżamy, godzina 18, Fall Guysy, pierwsze miejsce, 7,5 koła dolarów wpada dla Xayoo Industries. Tak będzie. Nawet jak nic nie wygramy, to wpada 1500. Bez kitu, to prawda akurat, że sam udział jest kaska. <laughs> Jaki skład? No cóż, skład jest następujący. Ja, Luki Steve, Wysocki, Piotr Węgrzyn, znany także jako Patus z Mielca. Niestety, żałuję, że nie wziąłem Japczana. Jakoś mi się skojarzyło, że Luki jest dobry w takie minigierki. A tu się okazuje, kurwa, że on ma 0 winów i jest kulą u nogi. Nie chcę mówić, że nawet, ale Japczan ma wina. No nic, ale mamy nadzieję, że sobie damy radę. Ja przed chwilą zwyciężyłem grę, jak zanim się poszedłem umyć. Jak się myłem, to Wysocki wygrał grę, także jest forma mutant, widzowie, na Fall Guysach dzisiaj. Teraz musimy trenować do Fall Guysów. Już zmieniam kategorię. A po Fall Guysach i po Twitch Rivalsach zakładam, że będzie liga. Do tego dochodzi fakt, że we wrześniu jest September, czyli September, czyli wrzesień z angielskiego i sub od subscription, czyli z angielskiego subskrypcja, co daje nam subskrybujący wrzesień i jest promocja na suby. Nie wiem, czy wiecie, ale jak teraz możecie kupić suba już na pół roku i dostajecie 30% zniżki na każdego z tych subików.
Elo.
Siema, siema, siema.
Zapraszam na trening.
Ty, a zobacz, jak wyglądają dzisiaj fasole, kurwa.
Co? O, tryhard.
<laughs>
Pod wygrywanie jest. Już, poprawione.
Dobra, to powodzonka.
O, Wysocki już tryhardowy skinek wjechał za 5 koronek, widzę.
No co? Wygrałem, to dostałem koronkę.
Ale wiesz, że na Rivalsy lepiej go ściągnij i ubieraj kurwa konia na głowę, bo musimy się ukryć jako frajerzy, żeby nas nie
To good.
A,
fokusowali. Dobra, ja tu robię trening na wiatraku. Nie, wydaje mi się, że mam sposób, wiesz? Leciałem z gościem ostatnio i zrobił coś takiego.
bunny hopik, kurwa, na starcie.
Tu, jak się robi bunny hopika?
No musisz idealnie podskoczyć z górki, nie? Kurwa, i mnie popchnął jakiś już chuj jebany.
Dobra.
Nie wiem, chwyta mnie już.
Mógł być taki bunny hopik, czy nie?
Pewnie.
Kurwa mnie pchają chłopy.
Kurwa, kurwa, kurwa.
Kurwa, ale S.
Kurwa, ale jest na nowku. Ale co tu robi jakiś ten? Ej, Wysocki, jak się...
Zmieniają te mapy.
Albo chuj, dawaj, jebać to.
Zobaczmy, czy sposobik zadziała.
Kurwa, dobra, to lecę z tobą.
Tu trzeba przed...
Jak?
Kurwa, poczekaj, bo mnie frajerzy blokują.
No kurwa, pierdol ten twój sposobik zajebany.
Pa, tu już daszujesz.
Ja już odpadnę zaraz.
Idealnie.
A, idealnie. Chuja prawda. <laughs> Co ty tu robisz?
Dobra, nie da się kurwa środkiem.
No nie da się środkiem, to jest trolling, no.
Da się, tylko ja zjebałem.
No idź, kurwa, kurwa, kurwa.
Kurwa, kurwa!
<laughs> A mi się przypomina rozmowa dzisiejsza.
<laughs> Jaka?
No co jaka? O 14.
No jaka?
Dobra, wiesz o co chodzi.
No, jeszcze nie ma rivalsów.
Nie, nie, no przysięgam, że nie wiem, o co chodzi.
Rozmawialiśmy z Deszem, mieliśmy nie być mili na Twitch Rivalsach, bo reprezentujemy platformę.
Aha, bez kitu.
<laughs> A, bez kitu, zapomniałem już.
<laughs> Wypadło mi z głowy. Nie, bo ja to półśpiący tam siedziałem.
<laughs> Spokojnie. Będzie pełna kulturka i powaga, widzowie. Ty, ale jakbyśmy przypadkiem zajęli jakieś wysokie miejsce, to do wywiadu idzie Luki, dobra?
Nie, nie, ni chuja, kurwa.
Tak.
Oczywiście, że tak. No musi być.
Ni chuja tam nie idę, kurwa.
I będzie tak. They banned our Zaira.
No, <laughs> no co ja powiem?
<laughs>
We are, we win, S. <laughs> Bye bye.
Znaczy ja bym mógł gadać, tylko musiałbym spożyć trunek przed tym, kurwa, na odwagę. <laughs> I żeby się gadka kleiła.
O, hifek. Generalnie według mnie najlepszą taktyką, jak nie masz hifka, to jest dostać hifka.
No, też mi się tak wydaje.
Nie, ja...
No bo jak jesteś dobry, lepszy od tych dzieciaków ośmioletnich, to szybciej przeniesiesz hifka niż ten jeden, to ty zrobisz z tego trzy.
Ale latam, ty! Ale oro. Ty, tam się w głowie pojebie.
Dobra, ja będę po prostu trzymał. Ty, a ten ananas to nasz czy ich?
No ja...
Bo nie wiem.
Aha, aha, no, to kurwa powiem tak.
O, to jest ciekawe, kurwa.
Dojazd, ty kurwę. No, co jest?
Dobra, to ja już uciekam, już za późno. Nie, dostałem hifulca. Dobra, tu widzę kaktus nie ma obok mnie.
No, też dostałem.
Tu na kółku się kręci.
Zaraziłeś go?
Dwóch jeszcze.
Idę na kółko.
Dojazd, kurwa, dojazd, tu, nie no, ja
Jo
Nie
pierdolę.
kurwa, no nie mogę, mieliśmy...
mogę, no.
A pierdolę was.
No nie, ja popa.
Co tu się stało?
Jak my mamy wygrać, jak teamówki są? <laughs> To niesprawiedliwe te zasady są. Nie, bo nie zrobiłem trika, trzeba wcisnąć taba i uciekać, no. Albo zarażać. No zjebaliśmy, panowie, no. Nie możemy wszystko na teamówki albo na cheaterów zwalać. Kto zjebał? Ja zjebałem.
Ja nie.
Ja też nie.
<laughs> To my bad.
<laughs> Kara.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tu się w połowie trzymam zawsze.
Jadymy, kurwa.
No, tu nie można iść pierwszy.
Można. Ja na pamięć znam pattern. Teraz środkowe drzwi będą. Pa to, pa, pa, pa. Idealny środek.
Ale możesz...
No mówię ci.
Możesz ten?
Teraz tu po prawo.
<laughs> Nie, ja nie idę za twoją głupią myślą.
Teraz te. No mówię ci, kurwa, że wiem, no. Tu teraz będzie po prawo, full pizda prawo.
Max level.
Kurwa. Kurwa, <laughs> nie, dobra, nie słuchajcie mnie więcej, ja pierdolę. O trzy drzwi się rozjebałem, żadne się nie otworzyły.
Jest znany paternik.
<laughs> No kurwa, co jest? Ej, bo ja spadnę, nie.
No to musisz trollować zamiast najbardziej optymalną taktyką pójść. Ja jestem w top 10 i co?
Dobra, raczej będę.
Dobra, mnie nie będzie, <laughs> ni chuja.
<laughs>
Ty, ostatni.
Dobrze. Ale więcej mnie tak nie rób. Ma być powaga, tryhard.
<laughs>
Paternik. No wiem.
A Wysocki, no biegnij, kurwa, no co jest?
No co, no biegnie.
Nawet nie podskakuję.
O, ale bany hopik, szkoda, że mnie popchli.
Ty, one hopy robią.
No przestańcie mnie popychać.
Ale go wypierdoliło, co jest? Dobra, I do oro, guys.
Nie wiem.
On Fall Guys.
Ja się o chłopach przewracam.
Kurwa, to dostałem. Ej, chłop jest taki sam jak ja, co jest grane, ty?
Dobra, trzeba zaryzykować środkiem chyba.
Nie.
No co mam ci powiedzieć, no.
O kurwa.
Nie, bo trolujesz, no po co tak robisz, kurwa, środek?
Dobra, idę bokiem, nie ma co środkiem iść.
No środek to jest trolling, no.
Ale w sensie, no nie na środku chyba.
Jest sposobik, widzisz, kurwa?
A, sposobik, kurwa.
No sposobik jest, no.
Ty na wszystko masz sposobik. Dobra, kurwa, nie pójdziesz sobie dalej.
Idź pierwszy. Przypominam, że jak jest remis, to jest zależne miejsce.
A, bez kitu, no, to prawda.
No.
Także od razu do mety. Nie trolujemy.
To jest też zjebana mapa. Się bokiem jak.
No ja pierdolę, co jest?
No i już się zjebałem. Dobra, już mi się nie chce grać.
Dobra, już, kurwa.
Nie, grajcie, grajcie.
Dobra, wstałem na nogi. Mi się chce grać znowu.
Przecież to jest tak losowe.
<laughs> Kurwa.
Nie, no nie gramy tego.
Jaki peleton prawą stroną leci.
<laughs> O, co jest kurwa z tą lewą stroną?
No idź, Wysocki, kurwa mać.
No idę no. Nie, nie dojdę.
No!
Dobra, grajcie kurwa <laughs> beze mnie.
Dobra, jest.
Ja tak.
Ja pierdolę. Nie, przecież tego się grać nie da, dobra. Powiem tak.
Pluskawa mnie dopadła.
Ta mapa jest najbardziej spierdolona.
No jest trochę losowa, ale da się wygrać. Ale wy oczywiście musicie płakać.
<laughs> Ty! Co chłop robi, kurczak? Widzieliście to?
Kurwa, zepchnął mnie!
Dobra, jeszcze dojdziesz.
No wiem, że dojdę, ale mógł mnie...
Jaki masz kolor?
Ej.
No ninja taki.
Poczekaj. No nie mogę się ruszyć.
Przejebałeś, dobra, to niezła kurwa taktyka.
To nie jest zła taktyka.
Dobra, skacz przed siebie. Musisz zaryzykować.
Dobra, leć.
Nie, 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 nie.
No leć, kurwa, leć.
Ty, zmienili coś.
Ty, no dawaj, dawaj i stąd już.
No jest, już, już, już.
Dobra, jest. Tutaj odpadają te klocki, nie? Uważaj.
Wiem, wiem.
Dwa zostają chyba.
Z kim ja to grałem, że tu cheater był na tej mapie i tak ktoś wygrał?
Ze mną.
Ja.
A, bez kitu.
<clears throat> No ja wygrałem tu na czterka. Kurwa, co za śmietnik. Ty, bejsbolista mnie chciał podhaczyć. Pierdolę.
<laughs>
Ale że on jeszcze skoczył przez to.
No.
Tu z tego co patrzyłem, to musisz po prawej krawędzi być zawsze.
No to, ale jak się bejsbolista chce hacznąć. Kurwa, ze mnie to taki idol jak z koziej dupy trąba.
O kurwa.
Cwel jestem najgorszy. Nie, pierdolę te Fall Guysy.
Ale
Dawaj szybko.
Chodź, Piotrek.
Piotr.
wiesz, że baseballista wygrał.
Jeden punkcik za finał S.
Jadę sobie moim nowym rally dookoła skirt. Jadę sobie moim nowym rally dookoła skirt. Oni patrzą jak na Boga, oni robią burn. Oni robią, oni palą, oni robią sobie kwit. Dookoła tyle ludzi, że nie liczę ich. Dookoła tyle ludzi, że mam policzki jak ten pip, yeah.